Dzień dobry, zapraszam na mój film pod tytułem Ucieczka z więzieniu. Z więzienia. Henio, dzisiaj ty pilnujesz więzienia.
Czemu zawsze ja?
Pójdę do szefa, do, bo pójdę do szefa i powiem, że, że nie chcesz pilnować więzienia.
No dobra, dobra, idę. No, no nie, nienawidzę nocy. Oni zawsze się tam wymykają. Czyli bandyci.
A, Blachor, te, teraz my wyszliśmy z więzienia. Brachu, teraz gdzie my się schowamy?
Chodź za mną, to ci pokażę.
A tutaj nas nigdy nie zgadną, nie znajdą. Dzień dobry, to, to był już koniec. Oglądajcie część drugą.